Siema, witam na trzecim podsumowaniu projektu dotyczącego skillowania Paladyna. Profit standardowo będziemy liczyli od poniedziałku do niedzieli, z bossów oraz huntów. Zacznijmy od huntów. Na expie zarobiliśmy pięćdziesiąt dwa K K. Jeżeli chodzi o miejsca i o to, co robiliśmy, to możecie nas codziennie obserwować od godziny ósmej rano na streamie. Biliśmy między innymi Asury i różne miejsca na Eku. Przejdźmy do bossów. Na druidzie mieliśmy do otwarcia sześćdziesiąt trzy skrzynki.
Party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I could feel like this, make me feel like this. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I could feel like this, make me feel like this. Young blood made of gold, a mind you can't control. Running wild, can't come down. My head is in the clouds. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I could feel like this, make me feel like this. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I can feel
Ciekawszych przedmiotów, które zdropiliśmy na E D, to Fabulous Legi oraz Gnome Shield. Bossów mamy tutaj czternaście K K profitu. Przejdźmy do Paladyna. Tutaj mamy pięćdziesiąt cztery skrzynki do otwarcia.
Big way when I'm walking, pray when I'm talking this to You fight for my attention, for your ascension, you must prove. 'Cause if you can find it, you don't confine it, you let it move. Make way for the genie, scream for the dream may coming through. Have you ever played with a queen? I can show you what I mean. I can make you feel free. I got you and you never leave. Can you meet me on my level? Oh baby, is your reign over? Can you battle with the devil? Oh baby, is the game over?
Łącznie w tym tygodniu mamy sto siedemnaście skrzynek. Z ciekawszych przedmiotów na paladynie to Ghost Backpack oraz Plate. I mamy tutaj bardzo podobny profit jak na druidzie z bossów. Podsumowując, na huntach zarobiliśmy pięćdziesiąt dwa K K, z bossów łącznie mamy dwadzieścia osiem K K, co daje nam osiemdziesiąt K K i możemy za to kupić dziesięć łuków do skillowania po osiem godzin. Ciekawszych rzeczy w tym tygodniu to druidka przewróciła nam się w drodze na bossy, bo zapomniała zdjąć koszeja i w odwecie wyrzuciła amulet do wody. Na koniec odcinka standardowo przedstawiam progres w skillu. Tutaj mamy dziewięć łuków przepalonych po osiem godzin, co daje nam czterdzieści dwa procent w skillach. To by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do subskrybowania kanału. Możecie do nas codziennie wbijać rano na porannego streama o godzinie ósmej i standardowo łapka, jak podobał się odcinek. Na razie.